Cześć! Dzisiaj będziemy wykonywać drobne dekoracje D I Y z takich drewnianych kulek o różnych rozmiarach. Co nam będzie potrzebne? Już Wam pokazuję. Główną rolę w tym projekcie będą odrywa-, odgrywały drewniane kru-, kulki. Wykorzystamy różne wielkości, z których będziemy później tworzyć przeróżne kompozycje. Przyda nam się jeszcze, mm, do wykonania tej dekoracji taki cienki drucik, który można kupić, e, w pasmanterii. Do stylizacji kulek wykorzystam trzy odcienie emalii Tikkurila Everal Aqua, a oprócz tego będą jeszcze odcienie perłowe, e, i będą malowane, mm, farbą perłową Tikkurila Taika Pearl Paint, więc, e, pokażę Wam teraz, jakie wybrałam kolory. Wszystkie składniki, jakie nam są dzisiaj potrzebne, już mamy gotowe, więc zabieram się do przygotowania dekoracji.